Pierwszy kemping przeznaczony dla osób dorosłych.
To nie jest tak, że jest zakaz wstępu dla dzieci, bo w sytuacji jakiejś, która by wymagała zatrzymania się, to oczywiście, że tak, zapraszamy, tak jak każdego gościa, tak myślę, większość z nas zaprasza do swojego domu, bo my to miejsce traktujemy jako dom, w związku z tym zapraszamy wszystkich. Ale, tu jest właśnie to ale, rodziny z dziećmi no, nie będą mieć zapewnionych takich atrakcji jak na innych miejscach.
Tak, chcielibyśmy, żeby też rodzice no, zaopiekowali się też dziećmi, bo, bo jesteśmy tutaj tak nastawieni, żeby ci dorośli mogli sobie spokojnie odpoczywać.
Nastawieni wtedy.
Nie?
Także dlaczego właśnie też mogę jeszcze powiedzieć y, tylko dla dorosłych? Ponieważ uważam, że jest dyskryminacja <laughs> w Polsce pod tym względem osób dorosłych, które chciałyby przyjechać do miejsca, które, gdzie, które daje ten odpoczynek, relaks, ciszę i spokój.
Osób dorosłych. No tak.
A wiadomo, że radosne i cieszące <laughs> rodziców okrzyki dzieci, no troszeczkę nie idą to w, z tym w parze.
Cała rozmowa jest już dostępna na kanale Kilometry Wolności. Zapraszam serdecznie, Bartłomiej Ryś.